Więc tak, wczoraj zrobiliśmy, dokończyliśmy Beskid Niski, wyszło jakieś osiemdziesiąt parę kilometrów, dwa, coś takiego. Strasznie mnie poskładało. Ostatnie dziesięć kilometrów to była masakra. Ale dzisiaj już mamy zapakowane paczki, przepaki, które tu na nas czekały w Krynicy. I będziemy lecieć dalej. Dzisiaj mamy sześćdziesiąt parę kilometrów zaplanowane i lecimy do Krościenka. A tak to wyglądają te paczki, które musimy nadać w paczkomatach. Natomiast mamy świeże buty, świeże ciuchy, trochę mniej będziemy śmierdzieć.
Mamy cywilizację w końcu. Na razie jest bardzo zimno, około jednego stopnia. Teraz już mamy tylko cieplej. I do góry. Na Jaworzynę Krynicką.
Takim warunkiem wita nas Beskid Sądecki. Szron, mgła, ale dzisiaj ma być słońce. A zrobię, co ja.
Mamy szron. Całe łąko w szronie. Ale wychodzi słońce i się robi ślicznie.
Nie. Tam gdzie jest słońce, tam jest suchutko już, a w cieniu szron.
A tam Baba Góra. Trzeba było kawę wypić w hotelu. Rozpuszczalną.
No nie mogę się dzisiaj rozbudzić, masakra jest. trzynaście kilometrów w nogach, a ja śpię, po prostu oczy mi się zamykają. Boję się, że się wywrócę na, na zbiegach, bo kawy mi trzeba. O, to jest mapa G S B. Mhm. Tam.
Zjedliśmy śniadanie w schronisku na Hali Łabowskiej. Podwójna jajecznica na podwójnej kiełbasie. Kawka. I od razu się lepiej poczułem. Tatry już widać. No dzisiaj będzie, dzisiaj będzie widokowo. Dzisiaj się zapowiada najbardziej widokowy dzień według prognoz. No to proszę Państwa, żmija zygzakowata na szlaku, ale stosunkowo mała. Maks pół metra.
A tu stromo. A tam w oddali. O! Widać Radziejową, gdzie lecimy. Krzemo już pobiegł, ja lecę za nim.
Gravel kategorii premium. Ach. Na dole widać zamek w Rytrze. Także niedługo tam będziemy. Jesteśmy w Rytrze. Widać nasz następny cel o tam. Na Niemcową się będziemy wspinać zaraz.
Właśnie wchodzimy na Niemcową. To już są nasze znane tereny, bo tędy trasa mnicha leci. Teraz pokażę. W tamtym miejscu zazwyczaj jest przepak. Jest teraz świetna pogoda. Wiaterek lekki, piękne słońce. A tam sobie łażą owieczki. Zaraz spróbujemy tam podbiec, może je dogonimy.
Ale pobiegli. Jesteśmy na Niemcowej. tysiąc jeden? Tak. tysiąc jeden metrów nad poziomem morza. Uff. Super miejsce na biwak. Kiedyś można byłoby się pokusić o biwak na szczycie tej góry. Bardzo klimatycznie. Radziejowa. Lubań z wieżą widokową. Babia Góra. Tam w chmurach masyw Tatr.
No i zbieg na Wielką Przehybę z Radziejowej.
O, dobra kawka, dobra.
No cześć, kłaczku. Cześć.
Dzisiaj mnie, kurde, kryzys złapał. cztery kilometry przed końcem. Siadłem na kamieniu jakimś, haluny miałem, że nas inni biegacze wyprzedzają i dopingują. O, nie wiem, co to się wydarzyło. G S B.